Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w 30 października w sklepie. Dzisiaj mamy skin mgła, bardzo fajny skinek, no ja mam nadzieję, że mi go... Pamiętam, że ktoś chciał mi kupić skina, że ktoś chciał mi kupić skina i jeśli ktoś naprawdę chce mi kupić tego skina, bo to chyba był Kup Wałsza czy ktoś, to naprawdę jak mi kupi tego skina, to będę naprawdę bardzo wdzięczny, bo te skrzydła są takie OP i ten skin jest taki OP, tak mi się bardzo podoba, że normalnie nie wiem, no zarąbisty jest. Mamy gwiazdeczka, czyli nowy kill-off. Też w sumie jest spoko, też bym chciał. No tutaj no to wiadomo, gnijący główkowy, nieżywy napastnik, stęchły stoper, epigramatyczna egzekutorka, dekompozycyjna dryblerka, rozłożona rozgrywająca i pogrzebowa podająca. No i potworny pomocnik. Cały czas mamy zestaw tajemnicza klątwa z gniewem z czteroma stylami, fioletowym, zielonym i pomarańczowym. Tutaj mamy z fioletowym, z zielonym i pomarańczowym znowu. No i mamy jeszcze podwójne kilofy, no i wyzwania do niego za 1600 fałdolców. Mamy człowieka z siana, plus do niego plecak słomiane gniazdo, taniec dyni. O kurde, też fajne. Takie w sumie bekowe bym powiedział. Okej. Klucz jak nie Wielkanocy. O, tego skina też bym bardzo chciał, bo też mi się w sumie podoba. Bardzo jest spoko. Malowania wypchane słomą. Nitki, a to jest szwy. O kurde, ale fajne, też bym to w sumie. Król burzy. Mamy jeszcze i pięść króla burzy. To w sumie cały sklepik. Tak naprawdę. Pamiętajcie w sumie, żeby też pisać kod w sklepie hafty podłoga. Kurde. Jeszcze raz. Hafty podłoga marmolada. Potwierdź. W sklepie tym mamy nadal pakiet osąd ostateczny i pakiet Rafa. Najprawdopodobniej ten pakiet Rafa będę kupował, także no. I ogólnie jakbym kupił tego skina, to bym miał 845 fałdolców. Jakbym kupił to, to bym miał 1445, zrobiłbym dwie dzienne, albo nawet wbił tu 100 fałdolców i by było mnie stać na Ghoul Troopera, to nawet, ale to jakbym go kupił na przykład dzisiaj, no to wiecie. Ale to by było na tyle. To w sumie siema, elo.